Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś grają ze mną dwie V8. Chevrolet Silverado z 2018 roku i Chevrolet Suburban z 2021. Obydwie 5.3, obydwie V8, obydwie na gazie. Chcecie zobaczyć, jak to wyszło? Zapraszam do oglądania. No to mamy dwie V8, tak jak obiecywałem w zapowiedzi. Zaczynamy od starszego. Starszy ma pierwszeństwo. Zaczynamy od białego Silverado. 5.3 V8, 265 kW. Ile to jest koni, napiszę Wam na dole. Już mi się dzisiaj język plącze przez same myśleć. Ale co to jest ważne, ile on ma koni? Ważne, że pali jak smok, czyli pali między 12 a 20 litrów benzyny na 100 km. To jazda na benzyną nie daje żadnej przyjemności, a jazda na gazie już daje tą wolność, że gdziekolwiek byśmy nie pojechali, to wracamy za darmo, jak mi kiedyś ostatnio klient podpowiedział. Czyli jeżeli w jedną stronę płacilibyśmy za benzynę, to z powrotem wracamy za darmo. Dzięki instalacji gazowej KME Nevo Sky Direct, którą zamontowaliśmy tutaj ponad rok temu i klient przyjechał na pierwszy przegląd, stąd wykorzystałem okazję, żeby porównać go z bratem bliźniakiem, z tym, że trochę nowszym i nie pick-upem, bo tutaj mamy pick-upa bardzo użytkowego, pięcioosobowego, palącego sporo gazu, no bo palił sporo benzyny. Policzmy średnio, że paliłby 15 litrów benzyny, to będzie palił w okolicach 16,5 litra gazu plus 1,5 litra benzyny. To i tak się bardzo opłaca. Możecie sami sobie policzyć w zależności od cen benzyny i gazu, jakie są w danej chwili na stacji benzynowej. Każdy może sobie w naszym kalkulatorze oszczędności na naszej stronie internetowej policzyć albo samemu wziąć kalkulator do ręki i policzyć, jakie to będzie spalanie na daną chwilę, kiedy będziecie oglądać ten film, bo nie wiem, czy będziecie go oglądać jutro, za miesiąc czy za rok. I z tego powodu też nie podaję ceny, jaką kosztuje instalacja gazowa do tego czy do tego samochodu, chociaż ceny są bardzo zbliżone, bo instalacje są praktycznie identyczne. A instalacja gazowa KME, którą tutaj zamontowaliśmy, ma podzespoły. Tam są wtryskiwacze. Tutaj mamy filtr fazy lotnej jeden i drugi, czujnik ciśnienia, reduktor. No i oprócz tych podzespołów, które już wymieniłem, jest tutaj mózg, a właściwie dwa mózgi tej instalacji gazowej, dwa sterowniki KME Nevo Sky Direct, które zarządzają tymi wszystkimi urządzeniami. Jedna strona, jeden sterownik jedną stroną silnika, drugi sterownik drugą stroną silnika. Tak więc wszystko tutaj już macie powiedziane. Tu jeszcze są kabelki, bo jeździliśmy autem, żeby przetestować, sprawdzić, czy wszystkie ustawienia są prawidłowe.
I możemy go wydawać klientowi. Tyle co pod maską tutaj, ale jeszcze zanim Wam powiem co w drugim, to muszę Wam powiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa. A tak jak już wcześniej powiedziałem, nie mówię, ile kosztuje, dlatego że ceny są bardzo płynne, zmieniają się z czasem, zmieniają się pod wpływem różnych parametrów, dlatego też my stworzyliśmy unikatowy na skalę światową automatyczny system wyceny instalacji gazowych, którymi możecie sobie to wycenić. Żeby to zrobić, musicie wejść na naszą stronę internetową, do której link macie tutaj w podpisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do tego, czy do tego Rama, który tutaj jest bardzo blisko postawiony, czy do Volkswagena Atlasa, którego też tam widzicie, którego tylko serwisowaliśmy. Dzisiaj nie przerabialiśmy. Rama też już przerabialiśmy jakieś parę miesięcy temu, też klient zostawił go na serwis. A teraz podchodzimy do tego i w tym mamy, o dziwo, znowu instalację gazową KME Nevo Sky Direct <clears throat> w wykonaniu dwusterownikowym <clears throat> z tymi samymi wtryskiwaczami. Sterowniki tym razem zmieściliśmy tam pod zbiorniczkiem płynu hamulcowego, ale nie sięgniecie tam wzrokiem, ja je widzę. Tutaj mamy filtr fazy ciekłej, wtryskiwacze tak jak tam, tutaj czujnik, tutaj filtr fazy lotnej i wszystko jest kompletne. A ile będzie palił? Dokładnie ile będzie palił, to się dowiemy, jak klient go odbierze, pojeździ, bo to jest świeżutko po montażu. I jak klient go odbierze, pojeździ 2 tygodnie, to nam napisze SMS-a, ja Wam na dole napiszę, ile palił, ile by palił benzyny, ile pali gazu i ile do tego dopala benzyny, bo jak mówiłem Wam już wcześniej, te samochody muszą dopalać benzynę. Zapraszam Was teraz do środka. Tak z profilu prezentuje się nasz Suburban w wersji długiej, siedmioosobowej, który jest bratem bliźniakiem Chevroleta, nie Chevroleta, tylko Cadillaca Escalade'a, którego Wam już kiedyś w wersji nawet ESV prezentowałem, tylko ze silnikiem 6.2, a nie 5.3 i ponoć ten jest wersją dla ubogich, a Escalade jest wersją dla bogaczych. Już możemy ściągnąć tą folię, bo klient będzie zaraz odbierał auto i damy mu czyściutką kierownicę. Żaden z naszych mechaników, ani ja moimi brudnymi rękoma nie dotykaliśmy tej kierownicy, tylko i wyłącznie przez folię. Takie widzicie wnętrze. Nielubiany przeze mnie telewizor wystający ponad deskę rozdzielczą, ale tutaj jest to jeszcze powiedzmy w miarę akceptowalnie i jestem w stanie to zaakceptować, bo naprawdę on wystaje tylko troszeczkę i summa summarum jest jakoś wbudowany tutaj w tym kokpicie i wygląda to całkiem nieźle. Tutaj środek też całkiem ładny. A teraz Wam pokażę deskę rozdzielczą i przełącznik, który zamontowaliśmy obok deski rozdzielczej. A więc deska rozdzielcza prezentuje się w ten sposób. Teraz możemy ją odpalić. Prawda, że skromniejsza od Escalade'a i tylko dlatego możemy uważać, że jest to uboższy brat Escalade'a. A tutaj mamy przełącznik benzyna gaz, który przez chwilę mrugał niebieską diodą i w te kolory diody musicie mi uwierzyć. Próbowałem już kilka razy nagrywać ten filmik, jak prezentuje się ten przełącznik, nowy przełącznik DG8 i Jakiej diody bym nie włączył, to i tak zawsze ona jest biała na filmie, a ona w tej chwili świeci na żółto. Ja widzę, że ona świeci na żółto. Jak ją przełączę na chwilę na benzynę i z powrotem na gaz, ona przez chwilę mruga niebiesko. Ja widzę to niebieskie, a Wy pewnie widzicie znowu biały. Chyba że ja jestem daltonistą i na monitorze nie widzę nic innego, tylko białe, ale już kilka osób mi to mówiło, że niestety widzi je również na biało. Tak wygląda wnętrze siedmioosobowego Suburbana. Całkiem duże, pokażę Wam go zaraz jeszcze od tyłu, jak będę Wam prezentował zbiornik, który jest w tej chwili napełniony w połowie, bo gdyby był pełny, to dioda by była biała. Gdyby był w 3/4, to byłaby zielona, żółta jak jest w tej chwili to jest połowa, pomarańczowy to 1/4, a czerwony to rezerwa. Idziemy do zbiornika. Tak z profilu prezentuje się 3 lata starszy od czarnego Chevrolet Silverado z tym fajnym znaczkiem Z71 chyba, tak? Nie wiem jeszcze, co to jest, ale jak się dowiem, to Wam napiszę. Obydwa mają to, ten ma nie tutaj, tylko z tyłu na burcie ma Z71, to jest ich wspólny znaczek. Ale tak się prezentuje ciut starszy, jego też, on wygląda troszeczkę starszy. Koła ma takie fajne, retro stylizowane, ale ma bardzo fajną deskę rozdzielczą i też całkiem fajne wnętrze, co Wam zaraz pokażę, jak tylko tutaj kamera wjedzie mi do środka. Tam był taki unikatowy system zmiany biegów. Zaraz go Wam jeszcze pokażę, bo unikatowy system <laughs> zmiany biegów, naprawdę jeszcze takiego nie widziałem. Dziwił mnie ten w Palisade, kiedy jak Wam pokazywałem, który miał przyciski, a ten nie ma przycisków. Przycisk ma tylko od parkingu, a te wszystkie trzeba od spodu. Jak chcemy wsteczny, a przepraszam, neutral też jest od góry, a drive, żeby pojechać do przodu, musimy go pociągnąć, wsteczny to również. Parkowanie tym samochodem to sama przyjemność. Zobaczcie zresztą, przecież można nim robić wszystko, co się podoba. Jest taki jak maluszek, że mogę sobie z nim robić, co mi się żywnie podoba, pod warunkiem, że mam odpowiednio duży plac. Tu jest ta zwykła, tradycyjna gała, którą zawsze się zmieniało biegi w amerykańskich pick-upach. Tak ładnie burczy, jak się go odpali. Kółka fajnie się skręcają. Kółka, musimy przełączyć na gaz, bo już się przełączył sam na benzynę, bo był programowany. Ale już Wam pokazuję środek. Co tutaj mamy na desce rozdzielczej? Deska rozdzielcza klasyczna ze wskaźnikami wskazówkowymi. Żadna kontrolka check engine nam się nie świeci, tylko kontrolka ładowania, kontrolka ciśnienia w oponach. A tutaj centralny panelik z ładnie wbudowanym telewizorem, co prawda mniejszym, ale reszta całkiem fajna. A przełącznik jeszcze starszego typu, czyli DG7 z jedną diodą w tej chwili świecącą się na czerwoną, która pokazuje nam, że jesteśmy na rezerwie, a zielona pokazuje nam, że jesteśmy na gazie. I to tyle, jeżeli chodzi o to.
Co mamy tutaj na desce rozdzielczej z tyłu dodatkowe 3 miejsca, czyli mamy miejsce dla 5 osób i możemy sobie spokojnie podróżować gdzieś do lasu na survival albo coś innego. A teraz idę Wam pokazać zbiorniki, które zamontowaliśmy w obydwu samochodach i pokażę Wam też wlewy. Tutaj klientowi przydarzyła się ziazia. Będziemy go jeszcze oddawać gdzieś do lakiernika, żeby go podrobił. Tu mamy potwierdzenie Silverado i zbiornik 92 litry brutto, już trochę brudny, trochę spodziewałbym się nawet, że porysowany, bo mógł być już gdzieś w lesie. I wcale bym się nie zdziwił, jakby był porysowany. 92 litry to wchodzi jakieś niecałe 80 litrów gazu, to mam nadzieję, że starcza na jakieś 400, a no może nawet grzecznie jeżdżąc 500 km, a później stacja i tankujemy za pośrednictwem tego oto wlewu, który znajduje się pod klapką wlewu benzyny w wersji na przejściówkę, czyli trzeba będzie tutaj coś wkręcić, żeby zatankować. A Suburban gdzie ma zbiornik i gdzie ma wlew? Już Wam biegnę pomóc. Kółka bardzo ładne, podobają mi się, fajnie wyglądają, ale tamte też niczego sobie, nawet bym powiedział, że chyba do siebie są bardzo dobrze dopasowane. Pickup na tamtych kołach wygląda lepiej, a ten Suwik albo Suwan wygląda fajniej. Koło zapasowe, zbiornik 92 litry również. Ponownie podobny zasięg 400-500 km i po tych 500 km lecimy na stację i tankujemy za pośrednictwem pełnego wlewu. Już nie musimy żadnych przejściówek przykręcać, tylko bezpośrednio podpinamy pistolet pod wlew. I to tyle, jeżeli chodzi o te dwa fajne amerykańskie, klasyczne Chevrolety. Dawno nie prezentowałem Wam żadnego Chevroleta, to dzisiaj mamy dwa naraz. Tak więc możecie sobie sami wybrać, którego byście wybrali, pick-upa czy Suburbana Vana. Ja wybrałbym pick-upa, a Wy, jeżeli wolicie coś innego, to wybierzcie sobie Suburbana, ale ten mi się też szczególnie podoba. Bardzo fajna przeprawówka, można powiedzieć, w wersji z namiotem na dachu i potrzebnym sprzętem do survivalu. Ale jeżeli już wybierzecie któregoś z tych Chevroletów, to nie zapomnijcie o nas, żeby przyjechać zamontować instalację gazową, bo i tak Was zje z kopytami. Tak więc pakujcie się do nas, jak macie takiego Chevroleta. Najpierw na stronę internetową wyceńcie sobie instalację gazową, albo zadzwońcie, jak wolicie. Jak nie chcecie podawać swoich danych na naszej stronie internetowej, to możecie zadzwonić i wtedy Wam bez problemu też wycenię taką instalację gazową. A tymczasem nie zapomnijcie zalajkować tego filmu, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by oglądać równie fajne filmiki jak ten dzisiejszy z dwoma Chevroletami, białym i czarnym, ale obydwa oczywiście z gazem. Do zobaczenia przy kolejnych realizacjach. Ciao!
Parkowanie takimi furami to jest przyjemność. Ja mam tutaj tyle placu, że mogę sobie parkować, jak mi się podoba, przodem, tyłem, ale współczuję tym, którzy muszą parkować takim pick-upikiem na placu pod Castoramą albo gdzieś pod jakąś Biedronką, bo tam już nie będzie tak ładnie jak tutaj u nas, nie będzie przygotowanego miejsca. A tutaj udało mi się zaparkować elegancko, zaczepimy się hak, hak, hak w hak z naszym kamperem i będziemy mogli wysiadać. Także do zobaczenia przy kolejnych realizacjach. Ciao.